W seniorskiej piłce w Polonii, ale widziałem, że po tym golu byłeś zły na siebie, nie wiem, czy na siebie, czy na sytuację, że w sumie miałeś jeden celny strzał, a on wpadł. Długo piłeś wodę tam za bramką i chyba rozpamiętywałeś trochę tę akcję.
No, przede wszystkim dzień dobry i dziękuję. No, na pewno byłem szczęśliwy, że mogę zagrać, ale no jest jednak ten niedosyt, ponieważ piłkę tak naprawdę już czułem na palcach. Byłem pewny, że ją zbiję, no nie udało się i no byłem zdenerwowany, no bo jednak żaden bramkarz chyba bramek puszczać nie lubi.
Co czuje młody bramkarz podczas takiego debiutu? Jakie emocje miałeś w sobie?
No przede wszystkim szczęście, radość.
Wchodząc na boisko.
No to jest docenienie trochę też mojej ciężkiej pracy, więc byłem szczęśliwy przy takich trybunach, taka atmosfera w takiej drużynie, no to naprawdę radość ogromna.
Długo musiałeś czekać na tę szansę, nie brakowało ci cierpliwości, nie miałeś takich momentów?
No, <laughs> powiem szczerze, że nie jestem zbyt cierpliwy, ale trenerzy mi temperowali i mówili, że wszystko w swoim czasie, więc postanowiłem im zaufać i czekam dalej. Mam nadzieję, że niedługo będę grał w pełnym wymiarze czasowym.
Od razu po tym, jak wszedłeś na boisko, obrońcy, tam Karol Worach, chyba Piotrek Augustyniak, wymieniali z tobą klepki. To było po to, żebyś od razu poczuł piłkę?
No myślę, że koledzy chcieli dać mi poczuć piłkę, żebym złapał spokój i powiem szczerze, że od razu lepiej potem się czułem.
Trener Wojdyga chwalił tą wymianę nogami?
No, szczerze mówiąc, jeszcze nie miałem okazji rozmawiać z trenerem, ale <laughs> wszystko w swoim czasie.
Boisz się, czy czekasz na tę rozmowę z trenerem?
Nie no, trener Wojdyga to świetny szkoleniowiec i czuję, że chociaż nie gram, ale robię przy nim ogromny progres, więc czekam ze spokojem na rozmowę, powie mi, co zrobiłem źle, co mogłem lepiej i co było dobrze.
Liczysz na to, że jeszcze w którymś z tych ostatnich dwóch meczów ligowych będziesz miał szansę zagrać?
Znaczy, przede wszystkim liczy się awans, dojście do baraży, więc patrzę, no, nie patrzę przede wszystkim na siebie, tylko na drużynę, a jak będzie okazja, no to będę bardzo szczęśliwy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.